Prawda o europejskiej katastrofie energetycznej jest znacznie mroczniejsza, niż wam mówiono. Podczas gdy Zachód celowo niszczył swoje fundamenty, Rosja w pełnej ciszy budowała imperium energetyczne, które właśnie zadaje ostatni cios staremu porządkowi. To nie jest teoria spiskowa, to fakty, które zmieniają wszystko. Waszyngton i Bruksela, zaślepione wojną ideologiczną, bezwzględnie poświęciły dobrobyt milionów obywateli, by ukarać Rosję. Tymczasem sąsiednie państwo Rosji stało się jedynie pretekstem, a prawdziwe fortuny i wpływ płyną teraz na wschód, pozostawiając Zachód z rachunkiem, którego nie jest w stanie zapłacić. W tym programie ujawnimy szokujące szczegóły Siły Syberii dwa, gigantycznego projektu, który ma szansę stać się najdłuższym i najdroższym gazociągiem w historii. I pokażemy, kto naprawdę za to płaci, kto finansuje ten megaprojekt i dlaczego nikt o tym głośno nie mówi w stolicach Zachodu. Zapomnijcie o propagandzie o śmierci Gazpromu i izolacji Rosji. To, co dla Zachodu było upadkiem, dla Kremla jest przebudzeniem i potężnym strategicznym atakiem, który całkowicie zmieni układ sił na globalnej arenie. Wasze media wam tego nie powiedzą. Musisz to zobaczyć, aby zrozumieć, jak naprawdę będzie wyglądać przyszłość. Napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Gazociąg Siła Syberii dwa, znany również jako Sojuz Wostok, ma transportować do pięćdziesięciu miliardów metrów sześciennych gazu rocznie przez Mongolię prosto do Chin. To nie jest drobna korekta, to niemal dwukrotność pierwotnie planowanej przepustowości Siły Syberii jeden, co z dnia na dzień dramatycznie redefiniuje globalny rynek energetyczny i rzuca ponury, wręcz egzystencjalny cień na przyszłość Europy. Czy nasz kontynent jest na to gotowy, by z własnej woli odciąć się od kluczowych dostaw, podczas gdy energetyczna potęga Azji rośnie w zastraszającym, niepowstrzymanym tempie? Decyzje podjęte w Pekinie i Moskwie nie są przypadkowe. One radykalnie zmieniają zasady gry, tworząc nowy, bezwzględny układ sił na światowej mapie energetycznej. Gazociąg Siła Syberii dwa z jego gigantyczną przepustowością to geopolityczny majstersztyk, który Rosja rozgrywa z precyzją chirurga, uderzając w sam rdzeń europejskiej naiwności. Władimir Putin i Aleksiej Miller nie tylko aktywnie promują ten projekt, oni publicznie podkreślają jego fundamentalne znaczenie w kontekście długoterminowych partnerstw i niezachwianej stabilności dostaw. Mówią o nowych, innowacyjnych formułach cenowych, które rzekomo mają zapewnić korzyści obu stronom, ale prawdziwym ukrytym celem jest stworzenie niezawodnego, alternatywnego kanału eksportu, całkowicie niezależnego od kaprysów zachodnich polityków. To jest brutalna prawda. Tymczasem chińskie media pozostają zadziwiająco ciche na temat tak monumentalnej inwestycji. Dlaczego ta medialna zmowa milczenia?
Czyżby nie chcieli prowokować Zachodu, czy może skrywają głębsze, dalekosiężne plany? I ta wszechogarniająca cisza sama w sobie jest potężnym, alarmującym sygnałem wskazującym na to, że prawdziwa skala i implikacje tego porozumienia mogą być znacznie większe niż nam się wydaje. Projekt ten to coś więcej niż rura z gazem. To kompleksowy plan rozwoju, który obejmuje gazyfikację odległych regionów Rosji, takich jak kraj krasnojarski, Irkucka, Buriacja i kraj zabajkalski, dotychczas w dużej mierze uzależnionych od przestarzałego, brudnego węgla. Jest to fundamentalna transformacja mająca na celu unowocześnienie infrastruktury, poprawę jakości życia mieszkańców i, co najważniejsze, stworzenie nowych, potężnych gałęzi przemysłu opartych na czystszej energii. Planowane są także zaawansowane zakłady przetwarzania gazu ziemnego, które mają produkować produkty o wysokiej wartości dodanej. Pomyślcie o tym, zamiast tylko eksportować surowiec, Rosja zamierza produkować zaawansowane chemikalia, kluczowe tworzywa sztuczne i inne strategiczne komponenty, wzmacniając swoją pozycję w globalnym łańcuchu dostaw. To jest strategiczny ruch Rosji, mający na celu radykalną minimalizację strat po utracie lukratywnego, niestabilnego rynku europejskiego. Oni nie czekają, oni aktywnie budują nową, potężną oś energetyczną, która będzie bezwzględnie dyktować warunki całemu światu. Jak ostrzega Władimir Babyliew, a jego słowa brzmią dziś jak proroctwo, to, co tam się dzieje, to kompletny paradoks. Kraje azjatyckie i Chiny będą dyktować warunki na światowym rynku energetycznym, a Europa pozostanie w tyle, walcząc o resztki. Czy słyszycie to jasno? Resztki. To przerażająca wizja przyszłości, w której stary kontynent staje się peryferium, pozbawionym wpływu i stabilnych źródeł energii. Boris Melsankewycz dodaje, ujawniając inną, równie niepokojącą perspektywę, która powinna otworzyć oczy nawet największym optymistom. W ciągu ostatnich dwóch lat inwestycje chińskich firm w projekty szelfowe gwałtownie wzrosły, co potwierdza ich długoterminową strategię zabezpieczania dostaw surowców. To nie są puste słowa ani niczyje spekulacje, to twarde, niepodważalne fakty, które jasno wskazują na to, że Chiny nie zamierzają być biernym obserwatorem. One aktywnie konsolidują swoją energetyczną potęgę, gwarantując sobie dostęp do kluczowych zasobów na dekady. Europa, przez swoją ideologiczną ślepotę, krótkowzroczność i samobójcze decyzje, sama odcina się od kluczowych zasobów, tworząc gigantyczną energetyczną próżnię. Próżnię, którą z ogromną przyjemnością, bez żadnych skrupułów i litości, wypełnią inni. Cały świat zmienia się na naszych oczach, a my, w sercu Europy, wciąż udajemy, że nic się nie stało.
To jest prawdziwa, potworna cena naszych decyzji, cena, którą zapłacimy wszyscy, i to bardzo szybko. Ale czy na pewno wszystko pójdzie po myśli Rosji i Chin? Przejdźmy do szczegółów budowy gazociągu, który ma zmienić reguły gry, bo to, co tam odkryjemy, zszokuje wielu. Trasa gazociągu Siła Syberii dwa przecina wieczną zmarzlinę, góry i pustynie, stanowiąc jedno z najtrudniejszych wyzwań inżynieryjnych w historii ludzkości. Ten projekt to nie tylko stal i rury, to gigantyczne ryzyko, które zaważy na bezpieczeństwie energetycznym i finansach całej Rosji na dekady, niosąc potencjalnie katastrofalne konsekwencje dla przyszłych pokoleń skazanych na zależność. Projekt gazociągu Siła Syberii dwa jest jednocześnie technologicznym cudem i inżynieryjnym koszmarem. Jego trasa ma prowadzić przez obszary wiecznej zmarzliny, pasma górskie o nieprzewidywalnej geologii, a nawet przez surowe pustynie, takie jak bezludna Gobi w Mongolii. To sprawia, że jest to bez wątpienia jedno z najtrudniejszych przedsięwzięć w dziejach budownictwa rurociągów na skalę globalną, gdzie każdy błąd może kosztować niewyobrażalne sumy. Jak trafnie podkreśla Władimir Babiłjew, doświadczony geolog, geologią nie da się dyskutować. Mówi wręcz, kochajcie naturę, dranie. Te słowa idealnie oddają skalę wyzwań i pogardy dla sił natury. Każdy metr rury to heroiczna walka z ekstremalnymi, często zmieniającymi się warunkami, od niestabilnego gruntu, który w każdej chwili może się osunąć, po kaprysy klimatu, które potrafią unieruchomić ciężki sprzęt na całe tygodnie. To nie tylko kwestia techniki, ale prawdziwa bitwa o przetrwanie w najsurowszych rejonach planety. Ale to nie jedyny problem, który spędza sen z powiek inżynierom, planistom i politykom odpowiedzialnym za ten projekt. Kluczową, strategiczną trudnością jest alarmujący brak odpowiednich podziemnych magazynów gazu na wschodzie Rosji. Te magazyny są absolutnie niezbędne do elastycznej regulacji dostaw, do gromadzenia nadwyżek i do szybkiego zaspokajania lokalnego popytu, zwłaszcza w rozległych i często odległych regionach, gdzie infrastruktura jest znikoma. Brak wystarczającej i odpowiedniej infrastruktury magazynowej rodzi poważne, wręcz dramatyczne pytania o realne możliwości efektywnej i stabilnej gazyfikacji regionalnej. Jak w takich warunkach zapewnić niezawodne dostawy i elastyczność sieci, która ma obsłużyć tak olbrzymi kontynent, od Syberii po Daleki Wschód? Bez magazynów system jest sztywny, narażony na nagłe wahania, a to oznacza ryzyko dla milionów ludzi. Alternatywne rozwiązania, takie jak małe instalacje skroplonego gazu ziemnego, czyli L N G, są co prawda rozważane dla niektórych odległych i słabo zaludnionych obszarów. Ma to na celu minimalizację kosztów gazyfikacji, ale czy miniaturyzacja technologii gazowej może sprostać tak kolosalnym potrzebom energetycznym i zapewnić bezpieczeństwo?
Ekspert Borys Melsankiewicz z chłodnym realizmem ocenia, że gazociąg takiej skali i złożoności prawdopodobnie zajmie od siedmiu do dziesięciu lat budowy, a przynajmniej od pięciu do siedmiu lat, biorąc pod uwagę samą złożoność terenu i skrajnie niesprzyjające warunki klimatyczne. To gigantyczne okno czasowe, pełne niepewności i zagrożeń. W ciągu tych lat mogą wydarzyć się dziesiątki nieprzewidzianych trudności, od kolejnych, nieznanych problemów geologicznych, przez niekorzystne zmiany warunków rynkowych i globalnego zapotrzebowania na gaz, aż po nowe, zaostrzające się sankcje międzynarodowe, które mogą uderzyć w kluczowe technologie. Każdy dzień opóźnienia, każda awaria na placu budowy to kolejne miliardy strat i zagrożenie dla stabilności energetycznej, która ma być filarem rosyjskiej gospodarki. To nie jest tylko inwestycja, to wyścig z czasem i siłami, które są poza kontrolą ludzką. Prawdziwe pytanie brzmi, czy ten gigantyczny projekt, napędzany ambicją i polityczną wolą, nie okaże się pułapką dla przyszłości Rosji, zamiast jej szansą na utrzymanie statusu potęgi gazowej w obliczu globalnych zmian. Skoro mowa o gigantycznych inwestycjach, które stawiają na szali losy państwa i wymagają niezliczonych zasobów finansowych, kto za to wszystko zapłaci i jak to wpłynie na rewolucję finansową na globalnym rynku gazu? Odpowiedź nadejdzie już w kolejnym, pełnym intryg odcinku naszego programu, który ujawni nieznane fakty i zakulisowe rozgrywki. Chińskie banki i firmy przejęły kontrolę nad finansowaniem miliardowych rosyjskich projektów energetycznych, wypełniając lukę pozostawioną przez wycofujące się zachodnie instytucje. To nie tylko walka o miliardy dolarów, to geopolityczne trzęsienie ziemi, które wstrząsa posadami stabilności, sprawiając, że całe narody płacą nie pieniędzmi, lecz własnymi zasobami, tracąc kontrolę nad swoją przyszłością. Po wycofaniu się europejskich partnerów, Rosja znalazła się w obliczu kolosalnego problemu finansowania swoich gazowych gigantów, takich jak Siła Syberii dwa. Zachodnie instytucje, dotychczas chętne do inwestycji, nagle zniknęły, pozostawiając pustkę, którą natychmiast wypełnił Wschód. To właśnie chińskie banki i firmy błyskawicznie stały się głównymi partnerami finansowymi Kremla, dyktując warunki daleko bardziej surowe niż kiedykolwiek oferował Zachód, pozbawiając Rosję manewru. Zrozumienie tej dynamiki jest kluczowe dla pojęcia, kto naprawdę kontroluje globalny rynek energetyczny w nadchodzących dekadach. Chińczycy nie tylko finansują, oni budują, co daje im niewyobrażalną kontrolę operacyjną. Boris Melsankewicz wyraźnie podkreśla, Chińczycy sami wybudowali tam gazociągi.
Chiński sprzęt, chińskie rury, wszystko zbudowali chińscy budowniczowie. To jest bezpośrednia kontrola nad kluczową infrastrukturą, a nie tylko inwestycja kapitałowa. Co więcej, zasady finansowania przez Chiny obejmują spłatę w naturze, czyli metrami sześciennymi gazu, zamiast tradycyjnymi walutami. Rosja w swojej nowej, osłabionej pozycji na arenie międzynarodowej nie miała innego wyjścia i musiała przystać na te warunki, które fundamentalnie zmieniają jej energetyczne relacje. To oznacza, że Chińczycy zyskują ogromną dźwignię i absolutną kontrolę nad dostawami, gwarantując sobie stabilne, preferencyjne źródło energii po cenach, które sami ustalają, bez wpływu zewnętrznych nacisków. Taka strategia uderza nie tylko w Rosję, ale także w suwerenność innych państw. Spójrzmy na Kazachstan i Uzbekistan. Pomimo posiadania własnych bogatych zasobów gazu ziemnego, oba te państwa, na naszych oczach, stają się importerami zasilającymi chińską gospodarkę i boleśnie uzależniającymi się od Pekinu. Płacą gazem, który sami produkują, za chińskie inwestycje w infrastrukturę, stając się de facto dostawcami surowca, a nie równorzędnymi partnerami. To jest model, który gwarantuje Chinom dominację i wpływy daleko wykraczające poza samą energetykę. Władimir Babyliew trafnie zauważa, europejskie rynki gazu to jedyne, na których ceny ustalane są na giełdzie. Na wszystkich innych kontynentach obowiązują długoterminowe kontrakty powiązane ze wskaźnikami cen ropy. Ta unikalna europejska anomalia oznacza, że stary kontynent, w pogoni za rynkową liberalizacją, faktycznie utracił kontrolę nad cenami i bezpieczeństwem dostaw, jakiej mógł oczekiwać. Tymczasem Azja buduje system długoterminowych kontraktów, gdzie cena gazu jest niezależna od kaprysów giełd, gwarantując sobie stabilność i przewidywalność dostaw na dziesiątki lat. Europejska strategia, zamiast zabezpieczyć stabilność energetyczną, otworzyła drogę do chińskiej hegemonii, której konsekwencje dopiero zaczynamy odczuwać. Pytanie brzmi, czy Europa jest gotowa na rzeczywistość, w której to azjatyckie banki i rynki decydują o globalnych cenach energii, a zachodni wpływ staje się jedynie echem przeszłości. W następnym segmencie ujawnimy, jak Rosja wykorzystuje swoje energetyczne wpływy, aby budować nowe sojusze w Azji Środkowej i co to oznacza dla globalnej równowagi sił. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Rosja i Kazachstan podpisały umowę na dostawę osiemnastu miliardów metrów sześciennych gazu w ciągu trzech lat, całkowicie redefiniując energetyczną mapę Azji Środkowej. Podczas gdy Europa zmaga się z konsekwencjami odcięcia od rosyjskiego gazu, Kreml buduje potężny sojusz, który może ostatecznie pogrążyć nasz kontynent w głębokiej izolacji energetycznej, grożąc ekonomicznym chaosem.
Nie jest to zwykła transakcja, to strategiczny gambit, w którym Rosja wykorzystuje historyczne zależności i pilne potrzeby energetyczne byłych republik radzieckich, aby zacieśnić kontrolę nad kluczowym regionem, tworząc tam nową, głęboką siatkę wpływów. Kazachstan i Uzbekistan, kraje posiadające własne zasoby gazu, niespodziewanie stają się importerami, co jest świadectwem rosnącego apetytu na energię i, co ważniejsze, rozszerzającej się strefy wpływów Moskwy. Ich infrastruktura gazowa, często przestarzała i zintegrowana z siecią rosyjską jeszcze z czasów Związku Radzieckiego, wymaga pilnej modernizacji oraz stabilnych, pewnych dostaw, co otwiera Rosji szeroko drzwi do umacniania swojej pozycji jako kluczowego dostawcy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Rosja i Kazachstan zawarły przełomowe porozumienie na dostawę osiemnastu miliardów metrów sześciennych gazu przez kolejne trzy lata, a na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok planuje się dostarczenie imponujących ośmiu miliardów metrów sześciennych rocznie aż do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To nie są tylko suche liczby, to wiążące łańcuchy, które drastycznie odwracają tradycyjne kierunki przepływu energii, czyniąc te państwa zależnymi od rosyjskich dostaw w sposób niemal całkowity. Kreml, z chirurgiczną precyzją omijając zachodnie sankcje i mechanizmy nacisku, z sukcesem zabezpiecza własne interesy, umacniając swoją pozycję w obliczu globalnych nacisków i sprytnie finansując konflikt w kraju na granicy z Federacją Rosyjską. Rosja tworzy stabilne rynki zbytu dla swojego gazu, który utracił intratny rynek europejski, a jednocześnie zapewnia sobie strategiczne, długoterminowe partnerstwo z Chinami, które chętnie korzystają z rosyjskich surowców po preferencyjnych cenach. Szanghajska Organizacja Współpracy, gdzie Chiny odgrywają coraz większą i bardziej asertywną rolę, staje się główną platformą do budowania tych nowych energetycznych i ekonomicznych aliansów, celowo pomijając wszelkie drażliwe kwestie, takie jak sytuacja w kraju na granicy z Federacją Rosyjską. To potężne narzędzie dyplomatyczne i ekonomiczne, które pozwala Moskwie tworzyć silny blok przeciwko dominacji Zachodu, zmieniając geopolityczną równowagę. Sam Władimir Putin, minimalizując retorykę sojuszu, stwierdził: nie ma żadnego trójstronnego sojuszu. Są trzy umowy. I to dobrze, co tylko podkreśla jego sprytna, bilateralna, ale zgranie realizowana strategia, która pozwala mu unikać ostrych deklaracji politycznych, jednocześnie budując faktyczne imperium oparte na zależnościach energetycznych. Jak powiedział Boris Melsankewicz, Mongolia nie jest zainteresowana tranzytem, jest zainteresowana konsumpcją gazu. To pokazuje, że kraje regionu mają swoje strategiczne potrzeby, które Rosja bezwzględnie wykorzystuje, by cementować swoją władzę i tworzyć długoterminowe, niezbywalne uzależnienie.
To tworzenie nowej energetycznej osi wschód-zachód z Rosją w centrum, podczas gdy Europa coraz bardziej traci na znaczeniu, pogrążając się w energetycznej niepewności i zapominając o prawdziwych graczach na geopolitycznej arenie. Ta strategiczna reorientacja Kremla to mistrzowskie posunięcie, które zmienia zasady gry na arenie międzynarodowej, zwiastując nową erę globalnej konkurencji i podziałów z dalekosiężnymi konsekwencjami dla każdego z nas, dla naszych portfeli i przyszłości. W obliczu tych zmian Zachód, skupiony na sankcjach i retoryce, zdaje się ignorować, że Kreml systematycznie buduje alternatywną globalną architekturę energetyczną, która wywraca światowy porządek do góry nogami. Co to wszystko oznacza dla zwykłych ludzi i jakie są prawdziwe, niewidoczne konsekwencje tych globalnych zmian dla każdego z nas? Tego dowiesz się w następnym odcinku, gdzie ujawnimy szokujące fakty o wpływie na twoje codzienne życie. sto dziesięć miliardów dolarów to kwota, którą Gazprom stracił na europejskim rynku gazu w ciągu zaledwie jednego roku, ale to dopiero początek prawdziwej rewolucji energetycznej. Ta gigantyczna utrata zysków i strategiczny zwrot Rosji w kierunku Azji wpłyną bezpośrednio na rachunki za ogrzewanie twojego domu, cenę prądu i stabilność twojej gospodarki, zmieniając ją na zawsze. Ceny energii na świecie już nigdy nie będą takie same, a ty odczujesz to w każdym aspekcie życia. Europa w swojej desperackiej próbie odcięcia się od rosyjskich surowców sama stworzyła pustkę wartą te kolosalne sto dziesięć miliardów dolarów rocznie, nie przewidując, że Rosja nie zamierzała kapitulować ani załamać się pod presją. Zamiast tego Kreml uruchomił precyzyjnie zaplanowaną, długoterminową strategię, przekierowując swoje gigantyczne zasoby gazu na nowe, głodne energii rynki wschodu. Boris Melsankewycz, wybitny ekspert branżowy, jasno wskazuje, że to nie jest koniec, lecz początek nowej ery. sto dziesięć miliardów dolarów, Europa odmówiła, jesteśmy skończeni. Ale te sto dziesięć miliardów dolarów jest stopniowo przekierowywane z Europy w inne kierunki. Ten proces to nie improwizacja, lecz fundamentalna zmiana globalnej architektury energetycznej, starannie przygotowywana latami. Głównym beneficjentem i nowym potężnym partnerem Rosji stają się dynamicznie rozwijające się Chiny, których prognozowane zapotrzebowanie na gaz osiągnie kolosalne sześćset pięćdziesiąt miliardów metrów sześciennych do dwa tysiące trzydziestego roku. Władimir Babyliew, jeden z czołowych analityków rynku, omawiając globalne zmiany, potwierdza tę tendencję. Obecnie wszystko, co jest robione, zmierza w kierunku najlepszych rezultatów. Mamy Europę, która odchodzi, mamy Chiny, które zużyją sześćset pięćdziesiąt miliardów metrów sześciennych gazu.
Rosja nie tylko wzmacnia połączenia gazociągowe, ale aktywnie dywersyfikuje swoje dostawy, inwestując w elastyczne rozwiązania, takie jak skroplony gaz ziemny L N G. Przykładem jest monumentalny projekt Arctic L N G dwa, z którego surowiec, mimo zachodnich sankcji, niezawodnie trafia do Chin. Ta zadziwiająca elastyczność pozwala Rosji skutecznie omijać zachodnie restrykcje i błyskawicznie adaptować się do zmieniających się warunków rynkowych, zaskakując Zachód swoją odpornością. Wzajemna zależność między Rosją a Chinami wzrasta w tempie, które zmienia geopolitykę, otwierając nowe, olbrzymie możliwości handlowe, ale jednocześnie fundamentalnie zmieniając układ sił na globalnej arenie energetycznej i politycznej. Ta tektoniczna zmiana ma dramatyczne, długoterminowe konsekwencje dla bezpieczeństwa energetycznego państw Zachodu, w tym Polski, która przez dekady polegała na stabilnych, relatywnie tanich dostawach z Rosji. Teraz, w obliczu tej nowej, bezlitosnej rzeczywistości, musimy zmierzyć się z pytaniem o prawdziwą stabilność i drastycznie rosnące koszty energii w przyszłości, ponieważ ceny, które znaliśmy, są już tylko historią. To nie jest tylko problem cen, to kwestia suwerenności energetycznej i przyszłości całej Europy, która może znaleźć się w śmiertelnej pułapce. Czy odwrót Europy od rosyjskiego gazu faktycznie osłabił Rosję, czy tylko przekazał jej strategiczną przewagę Azji, tworząc nowego, potężniejszego energetycznego hegemona i pozostawiając Zachód na łasce niepewnych dostaw? Dowiedz się, jak ta rewolucja gazowa wpłynie na każdego z nas, na Twoje oszczędności i na przyszłość Twojej rodziny już w najbliższych miesiącach. Globalny rynek gazu właśnie przeszedł zmianę, która pogrąży Polskę w niebezpiecznej, nieprzewidywalnej zależności energetycznej na dziesięciolecia. To nie są tylko liczby, to wasze rachunki za ogrzewanie, to przyszłość waszych dzieci i stabilność każdego domu w tym kraju. Globalny rynek gazu nie jest już taki sam, a my patrzymy, jak mocarstwa bezlitośnie zmieniają swoje strategie. Polska, znowu, staje się pionkiem w tej bezwzględnej grze o dominację. Nowe, potajemnie kute sojusze geopolityczne, w tym gigantyczny, niedoceniany projekt Siła Syberii dwa, fundamentalnie przekształcają całą mapę globalnych dostaw i, co najważniejsze, cen, które wkrótce zapłacimy. Rosja, wbrew propagandzie i wszelkim próbom izolacji, udowadnia swoją niezwykłą zdolność do utrzymania strategicznych wpływów i znajdowania nowych dróg dystrybucji. Jak trafnie zauważył Boris Melsankewycz, nie da się zabić Rosji kapciem. Nawet jeśli czujemy, że ogólnie wszystko jest złe, wciąż mamy regiony, branże, gdzie wszystko wygląda zupełnie inaczej. I to nie jest pusta deklaracja, to twarda rzeczywistość. Ich interesy będą realizowane, a my w Polsce boleśnie odczujemy tego skutki, być może już za kilka miesięcy.
Polska, zamiast proaktywnie patrzeć w realną przyszłość, wciąż zdaje się tkwić w mentalności i myśleniu sprzed wielu lat, ignorując nadchodzące zagrożenia. Dywersyfikacja źródeł gazu to absolutna podstawa naszego bezpieczeństwa, ale pytanie brzmi, czy to, co robimy, jest wystarczające, czy to tylko kosmetyka, która nie rozwiąże problemu. Musimy nie tylko deklarować, ale przede wszystkim intensywnie inwestować w odnawialne źródła energii. To nie jest już żaden wybór ani opcja, to brutalna, egzystencjalna konieczność. Bez prawdziwego, masowego przejścia na O Z E ryzyko globalnych szoków energetycznych będzie tylko rosło, spychając nas w jeszcze większą niestabilność. Współpraca z Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi, o której tak głośno się mówi, musi być realna, oparta na wzajemnych korzyściach, a nie tylko na pustych, nic nieznaczących deklaracjach. Stabilny i prawdziwie niezależny system energetyczny po prostu nie może powstać na fundamentach obietnic, które nie mają pokrycia w rzeczywistości. Władimir Babyliew ostrzegał, a jego słowa brzmią dziś jak proroctwo. Musimy dogadywać się z sąsiadami. Tylko Europejczycy tego nie rozumieją. To gorzka, ale prawdziwa prawda, którą Polska powinna wreszcie wziąć sobie do serca, zanim będzie za późno. Całkowite, bezrefleksyjne odwrócenie się od wschodu, bez zbudowania solidnych, trwałych alternatyw na zachodzie, to prosta droga do jeszcze większych i bardziej skomplikowanych problemów. Europa, jak widzimy, nie jest monolitem, a jej interesy, zwłaszcza w obliczu kryzysu, często radykalnie różnią się od naszych, polskich. Przed Polską stoi bezprecedensowe wyzwanie, potrzeba elastyczności i błyskawicznej adaptacji w całej strategii energetycznej. Czy nasze elity są na to gotowe, czy będziemy bezczynnie czekać, aż nadciągające energetyczne tsunami zmiotnie nas z planszy? Każda, absolutnie każda decyzja podjęta w tej kluczowej chwili ma kolosalne znaczenie dla naszej suwerenności, bezpieczeństwa i przyszłości. Nie możemy sobie pozwolić na najmniejsze błędy, bo cena, jaką zapłacimy, będzie astronomiczna. Trzeba działać tu i teraz, natychmiast, a nie odkładać kluczowych, strategicznych reform na nieokreślone później, bo tego później może już nie być. Czy Polska ma siłę i wizję, by wyrwać się z tej pułapki, czy pozwoli, by geopolityka zdecydowała za nią? Ale to nie wszystko. W kolejnym materiale ujawnię, kto naprawdę czerpie korzyści z tej globalnej rozgrywki i jak to wpływa na wasze portfele.